I moi drodzy, Westminster Station. Już jesteśmy w dobrym miejscu. Zaraz przejdziemy na drugą stronę. Ja tu chciałam tylko zaznaczyć, że tu pani ma fajne włosy. W takim miejscu jak to trzeba szczególnie uważać na to, co się ma ze sobą. Plecaki, torebki, wszystko co macie, uważajcie, bo tu się kręcą różne ludzie. No i jest Big Ben! Mamy Bena! Tradycji staje się zadość. Pierwsza naklejka w Londynie.
Jak coś, to policja będzie mnie szukać, nie?
Wiadomo. A tu zobaczcie, mamy Winstona Churchilla na pomniku. Widać go? Widać. Stoi. Kurczę, fajnie by było tam na samą górę wejść, na tą wieżę. My tak lubimy chodzić po takich miejscach. No ale obawiam się, że w tym momencie nie mamy na tyle czasu, bo mamy zbyt krótki czas pobytu w Londynie.
Nie wiadomo, czy jest ogólnie możliwość wejścia.
Myślę, że byłaby, tylko trzeba wcześniej chyba bilety za-, zamówić. Piotr, może na taki rower sobie wsiądziemy?
I poczuć się przez chwilę jak w klasie V I P. <laughs>
Drodzy, wracamy się troszeczkę, bo byliśmy w toalecie nad Tamizą. Taki miejski szalnik tak zwany. Jak darmowe, to i brudne. Ale poradziliśmy sobie. Tutaj jest Winston Churchill. I tu jest park należący właśnie do, do parlamentu. Mamy tutaj budynki rządowe. A tutaj opactwo Westminster i Big Ben. Tu ogólnie bardzo dużo pomników jest ważnych ludzi. Więc taki znaczący plac, park w mieście, skwerek. O, tu by było fajne miejsce na zdjęcie. To może Sweetfocia? Słuchajcie, siedliśmy sobie trochę na tym skwerku odpocząć, bo tak naprawdę jest praktycznie druga, a my cały czas na nogach jesteśmy. Śniadanie ja jeszcze czuję, powiem ci szczerze, nie wiem jak ty.
No, u mnie powoli zaczyna doskwierać głód, ale to jeszcze spokojnie. Godzinka, dwie godziny mogę wytrzymać.
Tak, Big Ben około trzydzieści do trzydziestu jeden funtów wejście. Pałac Westminsterski, ten parlament, około trzydziestu funtów wejście. I budynek opactwa, też około trzydziestu funtów wejście.
Więc jakby nie patrzeć, w jednym miejscu wydać prawie stówę, no to jest coś...
Ale cały dzień zajęty, nie? Z drugiej strony, nie?
No tak, no bo jak wejdziecie do Big Bena, no to nie na pięć minut, tylko wejdziecie na godzinę może, bo to trzeba obejrzeć.
Zwiedzania.
Wejdziecie do parlamentu, do Pałacu Westminsterskiego, godzinę, półtorej być może zejdzie wam się. E, tak samo w opactwie, no tutaj zwiedzanie pół godziny minimum, jest możliwość jeszcze wejść na wieżę tam na górę. O, tam na wieżę można wejść do góry i popatrzeć na kościół od środka i na zewnątrz e, też można ujrzeć e, panoramę miasta. Natomiast na przyjazd taki jak my mamy weekendowy, czyli pełna sobota, pół niedzieli, no to trochę mało czasu, żeby sobie tak zwiedzać po kolei. Na pewno jest to pomysł dla nas, żeby przyjechać kiedyś tu na dłużej. E, czemu nie? E, ja nigdy nie byłam w Londynie, nigdy nie byłam w Wielkiej Brytanii, więc dla mnie to przyjazd jest wow w ogóle, nie? Piotrek już kiedyś tu był, nie raz, więc dla niego nic nowego, ale sam przyznał, że wow.
Ostatni raz byłem w Londynie siedemnaście lat temu, z tego co liczyłem, w dwa tysiące ósmym. No to już ma czasu, dużo się zmieniło od tego czasu na pewno, nie? Ale centrum tutaj, Westminster, okolice to pozostały takie same. No.
Słuchajcie, wymyśliliśmy sobie plan, ponieważ obeszliśmy te miejsca, które mieliśmy na dzisiaj zaplanowane obejść i mam jeszcze pół dnia, więc dzięki temu, że mam zniżkę na bookingu, dostałam promocję, zakupiliśmy sobie rejs statkiem po Tamizie. Idziemy pod London Eye i stamtąd będziemy wypływać. Rejs będzie trwał czterdzieści minut. Dobra, Benku, idziemy dalej. Widzieliśmy ciebie, odwiedziliśmy z dołu. Może kiedyś cię odwiedzimy z góry. Ale bardzo ładny budynek, naprawdę, i te złocenia. Tak naprawdę, oglądając zdjęcia w internecie czy filmy, to nie widać dobrze tego złocenia. Na żywo dużo lepiej to wygląda.
Jeszcze w takim słoneczku, w takiej pogodzie, doświetlony jest.
No. Pałac Westminsterski z drugiej strony. Za Big Benem. A my wchodzimy na most na Tamizie, tu mamy London Eye. Idziemy w tamtą stronę. Za jakieś pół godziny pewnie będziemy wchodzić na ten prom. Zobaczcie, jak nisko ten samolot jest. Tutaj jeszcze lepiej widać niż nad parkiem.
Ci, ci ludzie, którzy tam siedzą w środku, w tym samolocie na pewno mają fajny widok z góry.
No na pewno, podziwiać Westminster, Big Bena i cały Londyn z góry. Ciekawe, musimy kiedyś samolotem tu przylecieć.
<laughs> Jeszcze nie lądowałem w Londynie na tych, tych lotniskach.
Słuchajcie, bardzo mi się tutaj kojarzy z Rotterdamem, zwłaszcza ta część nowoczesna, która tam się rozciąga. Eee, no, jest bardzo podobnie, nie?
A znowu mi się ten parlament kojarzy, który jest za twoimi plecami z parlamentem w Budapeszcie, bo też, też nad rzeką, no.
W Budapeszcie, też nad rzeką, tak. No, także dużo wspólnych, podobnych cech mają te miasta.
Już, już jak człowiek tak pojeździł trochę, pozwiedzał po tych różnych miejscach w Europie, no to jest dużo podobnych skojarzeń.
Jeszcze taka mi się rzuciła tutaj taka ciekawostka, że niby jesteśmy w Anglii i tu jest ruch samochodowy lewostronny, natomiast tu na chodnikach wszyscy są prawostronni, a wypadałoby <laughs> nawet być lewostronnym, jeżeli już jesteśmy lewostronnym ruchem samochodowym. No ludzie chodzą tu po prawej stronie raczej i w większości są to turyści, co mnie w ogóle nie dziwi, bo lewostronny ruch w Unii Europejskiej nie istnieje i większość ludzi na świecie też ma prawostronny ruch. Niestety dominacja turystów wyparła te lewostronne ruchy na chodnikach, natomiast na drodze jak najbardziej nadal to funkcjonuje. A tu popatrzcie, mamy sklep firmowy z Shrekiem związany. Shrek Adventures. Słuchajcie, mamy London Eye nad nami. Też się nie wybieramy. Koszt około czterdzieści pięć euro na to o London Eye. Nie chcę was skłamywać. Około czterdzieści do czterdziestu pięciu euro za osobę. To jest bardzo dużo kasy. Jakby tak sumować każdą atrakcję, która tu jest po trzydzieści, po trzydzieści jeden euro, w przeliczeniu około mniej więcej tyle samo funtów, tam jest niewielka różnica, no to zbierałaby się bardzo dużo kwota na zwiedzanie samych obiektów. Z trzystu to tak na luzie byście wydali. E, więc no, my idziemy tutaj. Zobaczcie, ile ludzi się szykuje na London Eye. To jest sprawdzanie wszystkiego. Niesamowite. My idziemy jeszcze tam dalej kawałek. Tak, wygląda na to, że tutaj. Jako że mamy bilety zakupione, to idziemy dalej. Oj, przydałoby mi się chyba już kurtkę ubrać. Zobaczcie tu na London Eye, jak są spakowani w takie kuleczki. W kapsułach. Drodzy, jesteśmy już na łódce, czekamy na odpływ. Yy, dużo ludzi jest, na górze pełny skład, na dole podejrzewam, że też już pełny skład. Udało nam się akurat na górze znaleźć jeszcze miejsce, więc będą dobre widoczki. No i wyruszamy.
Throughout the journey.
Nasz rejs po Tamizie rozpoczęliśmy w dzielnicy Waterloo, nowej dzielnicy w miejscu dawnego centrum Shella z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Znajdowała się tu siedziba koncernu paliwowego, która została przekształcona w nowoczesne budynki mieszkalne. W dzielnicy tej mieszczą się też również hotele i liczne muzea sztuki. Po przepłynięciu pod Golden Jubilee Bridges, czyli kładką pieszą oraz mostami kolejowymi łączącymi stację Waterloo z północną częścią Londynu, Naszym oczom ukazała się Royal Festival Hall, czyli londyńska sala festiwalowa. Następnie znaleźliśmy się w części Blackfriars ze szklanym apartamentowcem o wysokości stu sześćdziesięciu sześciu przecinek trzy metra, posiadających pięćdziesiąt pięter, zbudowany w latach dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące osiemnastego. Został on zaprojektowany w kształcie gigantycznego szkła, dzięki czemu przybiera luksusowy wygląd. Następnie przepłynęliśmy pod Millennium Bridge, mostem pieszym wybudowanym z okazji jubileuszu trzeciego tysiąclecia i ujrzeliśmy Teatr Szekspira, zbudowany na wzór szekspirowskiego, który spłonął w pożarze w tysiąc sześćset trzynastym roku. Następnie przepłynęliśmy pod London Bridge, powstałym w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku w miejscu dziewiętnastowiecznej budowli. Dalej ukazał nam się najwyższy budynek w Zjednoczonym Królestwie, The Shard o wysokości trzysta dziewięć przecinek sześć metra. Mieliśmy również okazję zobaczyć H M S Belfast, jedną z legend brytyjskiej marynarki wojennej z czasów drugiej wojny światowej. Została ona oddziałem Imperialnego Muzeum Wojny w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Okręt jest na stałe zacumowany na Tamizie. Jednak wisienką na torcie okazał się Tower Bridge, jedno z obowiązkowych miejsc do zaliczenia podczas wizyty w Londynie. Ten piękny, zwodzony most w stylu wiktoriańskim został oddany do użytku w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Charakterystycznym elementem mostu są dwie wieże główne połączone u góry dwoma pomostami, a środkową część mostu stanowią dwa podnoszone przęsła. Drugą wisienką okazało się Tower of London, historycznie jedno z najważniejszych miejsc Londynu i całej Wielkiej Brytanii. Wzniesiona została w tysiąc siedemdziesiątym ósmym roku dla Wilhelma Zdobywcy. Początkowo była siedzibą królów, a także więzieniem, także dla największych politycznych wrogów. Tuż obok znajduje się City of London, jednostka administracyjna w granicach Londynu, położona w centralnej części miasta. Zajmuje niewielki obszar około trzech kilometrów kwadratowych, ściśle odpowiadający najstarszej części miasta, starorzymskiego Londinium. Jest ważnym ośrodkiem sektora finansowego. Mieści się tu siedziba Banku Anglii oraz giełdy papierów wartościowych London Stock Exchange. Najbardziej charakterystycznymi obiektami City of London są Sky Garden, biurowiec z najwyżej położonym ogrodem w Londynie oraz Horizon dwadzieścia dwa, najlepszy taras widokowy w Londynie, ulokowany na pięćdziesiątym ósmym piętrze z widokiem z trzech stron budynku.
No kochani, już teraz e, zawróciliśmy, wracamy z powrotem do tego miejsca, co skąd wypłynęliśmy. Fajna rzecz, fajna sprawa, polecam. Fajnie można Londyn zobaczyć.
Jest też trochę chłodno, a to wiadomo, bo to jest rzeka, tak? I niesie ze sobą właśnie ten wiatr. Albo wiatr niesie tą rzekę, nie wiem już, ale w każdym razie jest tu korytarz wietrzny i bardzo wieje. Płynąc dalej, ujrzeliśmy kopułę katedry Świętego Pawła, jednego z najbardziej znanych kościołów anglikańskich w Wielkiej Brytanii. Jego budowę ukończono w tysiąc siedemset dziesiątym roku jako symbol odrodzenia Londynu. Kolejne budynki, które z zewnątrz wyglądem przypominały muzea, okazały się siedzibami korporacji. Słuchajcie, rejs dobiega końca, dobijamy do London Eye. E, no fajnie było, szkoda, że nie popłynął jeszcze tam dalej w stronę zachodnią Tamizą, ale i tak dobrze było.
No szybko to zleciało, szczerze mówiąc, też jakieś Myśleliśmy, że w drugą stronę jeszcze właśnie popłynie, ale jednak nie, no.
Słuchajcie, zeszliśmy ze statku, idziemy dalej, idziemy na fish and chips, bo już jesteśmy trochę głodni. E, tak naprawdę jest godzina która? piętnasta trzydzieści dwa, czyli my tak naprawdę o dziewiątej trzydzieści byliśmy w trakcie śniadania. I nic nie jedliśmy, no parę orzeszków po drodze w parku z wiewiórkami, ale tak naprawdę nic poza tym.
Już to angielskie śniadanie się dawno przetrawiło, już nie pamiętam, że jadłem to w ogóle.
Ale wiecie co, idziemy, idziemy, patrzcie, co jest po drodze.
I jak tu przejść obojętnie obok tego, nie?
Widzicie to, co tu jest napisane? Paruwa.
To jest w ogóle to, ten plakat to jest trochę kontrowersyjny według mnie. Bo to się dwuznacznie może kojarzyć.
Dobra, idziemy na fish and chipsa.
Tak, zostajmy przy <laughs> tradycyjnym angielskim jedzeniu, dokładnie.
Angielskim jedzeniu. Ale zobaczcie, pełno ludzi jest, zwłaszcza o tej porze, po południu, kiedy już jest właśnie, właśnie Piotr mówi, że jest sobota, rzeczywiście, ale po południu chodzi o to, że wszyscy wylegli, czy po pracy ktoś był w pracy, czy turystów jest pełno, wyszli z tych muzeów, z tych atrakcji, no i teraz się relaksują na bulwarach. Zobaczcie, jeszcze takie atrakcje dla dzieci tu są. Słuchajcie, musimy wejść na ten most i przejść na drugą stronę. O, Chaplin jest, ożył. Patrzcie, ożył. Jeśli ktoś chce sobie zrobić zdjęcie z Simpsonem, no to jak najbardziej, tu też można.
Powiem tak, czego to człowiek nie wymyśli, żeby tylko zarobić kasę, ściągnąć od turystów.
Nawet jakbyś tu stanął i stał, jak ten strażnik pod Buckingham Palace, to też byś dostał kasę.
Tak, ktoś by tam coś rzucił, nie?
<laughs> Tu mają fish and chips, ale tutaj nie idziemy. A tutaj atrakcja i dla małych, i dla dużych. To idziemy na górę. Szybko, panie, szybko, bo zaraz cię wyprzedzę.
Ale tu nie ma schodów ruchomych niestety.
Ja mam dzisiaj już, ja już mam energię.
Dasz radę?
Ogólnie to nie jest tak jakoś bardzo mega ciepło, jeżeli chodzi o temperatury. Natomiast to słońce powoduje, że no jest cieplutko. Ale wiatr znowu niweluje te temperatury, więc szału takiego jakiego nie ma. Ale źle też nie jest.
Jak na Anglię to nie ma co narzekać na pogodę, najważniejsze, że nie pada deszcz.
Zgadza się. Tutaj mamy most kolejowy. Patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, chyba z pięć linii torowych. Patrzcie, jedzie kolejka.
Wiatr się wzmaga, nawet między ulicami już czuć wieje yy, dość mocno. No ale nam zostało jeszcze jakieś dwadzieścia niecałe minut, aby dojść do tego miejsca, gdzie są fish and chips.
I coś gorącego może wpadnie jeszcze do tego.
Tak, kawusia na pewno. Tutaj stare busiki, które obwoziły kiedyś turystów po mieście są. Można sobie zdjęcie zrobić, my właśnie to zrobiliśmy. Idziemy dalej, zbliżamy się do kolejnej fajnej i interesującej miejscówki, czyli do Trafalgar Square. Tu jak zwykle się dzieje, jakieś występy są. Kurczę, czemu tak wieje teraz? Jeszcze przecież do momentu, jak płynęliśmy łódką, nie było takiego wiatru, a teraz się zrobiło. Proszę, mamy ten pomnik sławetny.
O co tu chodzi? Dajcie znać w komentarzach.
Tu podobnie, zobaczcie. Dwóch chłopców się goni. No dobra, Trafalgar Square. Tak wygląda, na pewno znacie z telewizji, ze zdjęć. My tak wam pokażemy, jak to wygląda na żywo.
Patrz, flagę tu ma. Tak, co?
A od Trafalgar Square idziemy ulicą, która prowadzi wzdłuż ambasad różnych krajów. Tu macie węgierską, tu macie Brazylię. Kochani, powoli zbliżamy się już do...
Ty, patrz, zobacz po lewej stronie, co tutaj się dzieje. <laughs> O nie, jeszcze takich cudów.
Co to jest? Widzieliście coś takiego? <laughs> Makaron sam się pompuje. Jak to możliwe?
Nieźle.
Nieźle. No nieźle, nieźle. No w ogóle nie spodziewałam się takiego czegoś. Natomiast idziemy już w kierunku ChinaTown. E, już tu jest kolorowo, już się robi ciekawie.
Takie cuda tylko w Londynie, nie? <laughs>
Zobaczcie, co tu się dzieje. W ogóle patrzcie, jest sklep oficjalny M and M's-a. Ale tu jest tak kolorowo i wesoło. Masakra. Co tu się dzieje? Zobaczcie, pagoda podobna jak w Antwerpii, trochę wyższa jednak. Ale tutaj mamy ozdoby. I dużo, dużo więcej tych lokali gastronomicznych już na wstępie widać.
Słuchajcie, tu się coś wydarzyło. Nie wiem co, ale ludzie sobie robią zdjęcia. Nie wiem, co tu się wydarzyło, ale coś się wydarzyło. W zasadzie się nie stuknęły, ale stoją jeden przy drugim. Nie wiem, o co chodzi.
To Lamborghini Revuelto, ale tak spodziewałem się, że to ten model, chciałem się tylko upewnić i, i dobrze trafiłem.
My tymczasem idziemy dalej. Fish and chips nas woła. Ale tu jest spęd ludzi, masakra. Nie daj Boże. Aleśmy się wpakowali. Nie wiem jak wy, ale my tak średnio przepadamy za takimi spędami ludzi. No ale nie ma wyjścia. Jak chcemy iść na te frytki z rybą, to musimy tędy przejść. Niezła impreza. Wyszliśmy z ChinaTown, trafiliśmy w dzielnicę imprezową, klubową. E, no niezłe, niektóre dziewczyny były porobione, ledwo im co wszystko zakrywało coś, cokolwiek, nie?
I to w środku dnia, nie? Gdzie jest jeszcze widno.
Tak, szesnasta trzydzieści, nie? One już na imprezę gotowe. W sumie idziemy przez dzielnicę Soho, to samo przez siebie mówi, co tu się może odstawiać. My natomiast idziemy tu na lewo, do tego niebieskiego lokalu. Mam nadzieję, że jakieś miejsce chociaż będzie w środku, bo na zewnątrz może już zaraz być chłodno. No i usiedliśmy sobie, nawet stolik mamy w takim zakątku cichym, więc spoko. Mam nadzieję, że nikt jeszcze nie przyjdzie tutaj w międzyczasie, nie będzie hałasował.
Jedzonko już wjechało. Fajnie to wygląda. Fryteczki oddzielnie, grub, grubo okrojone.
Belgijskie.
Ryba, ryba to jest dorsz. I do tego sosik. E, I tu jeszcze mam dodatkową sałatkę.
I zamówiliśmy się sałatkę. Tak, ja mam to samo, bo nie chciałam kombinować, a fish and chips to fish and chips. Po prostu. Smacznego.
Smacznego, dziękuję.
Rybka smaczna, frytki też dobre, z prawdziwego ziemniaka krojone, nie jakaś pulpa składana. Także no polecam, e, warto tutaj przyjść. E, Polecajkę macie tutaj na dole tego lokalu.
Ja się zgadzam z tym, co Ula powiedziała. Wszystko tutaj smakuje, nie ma się do, do czego przyczepić.
Nawet ta sałatka a la Kolesław, bardzo dobra.
Ale to było dobre. Ryba była e, świetna. Nie było w ogóle ości w niej, co jest dużym plusem. No i fryty grube, fajne. Sałatka. Wszystko, wszystko mi smakowało.
Potwierdzam. Było fantastyczne, dobre jedzenie, duży kawałek dorsza, bo można było sobie wybrać inną rybę z frytkami. Był plamiak między innymi, jeszcze jakieś pła-, płazinie, płaś, coś, coś płaskiego, nie wiem. Świeżutkie, mięciutkie mięsko, świeżo usmażone, także No bardzo wielki plus. Zresztą kuchnia jest tam właśnie w tym miejscu, gdzie ten pan przygotowuje jakieś rzeczy, nie wiem, co on robi, ale wszystko jest na widoku, więc widać, jak jest przygotowywane jedzenie. Poza tym sam fakt, że my przyszliśmy przed piątą godziną, a już były wszystkie stoliki na zewnątrz i z przodu pozajmowane w lokalu, zostały tylko te z tyłu. A po naszym przyjściu przyszły kolejne osoby i już te wszystkie stoliki z tyłu też są zajęte. Dobre jedzenie. A za całe zamówienie zapłaciliśmy pięćdziesiąt dwa funty pięćdziesiąt trzy pensy. Z tego trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt kosztowały ryby, trzy dziewięćdziesiąt pięć sałatka i siedem dziewięćdziesiąt dwie kawy, plus opłata cztery siedemdziesiąt sześć serwisowa, czyli to jest dziesięć procent wartości rachunku. Pamiętać należy właśnie, że w Anglii tutaj pobierają dziesięć procent opłaty serwisowej. Słuchajcie, jestem cała czerwona, bo było tam dość ciepło, ja byłam bardzo zmęczona, no i trawienie się włączyło. Myślę, że za chwilę to minie, natomiast zobaczcie, jaką renomę ma ten lokal. Ludzie czekają w kolejce na zewnątrz, żeby znaleźć stolik. No nie ma na razie wolnych miejsc. Muszę poczekać. A jak ktoś nie chce fish and chips, macie jeszcze możliwość niemieckiego kebaba donera za rogiem kupić sobie. Checkpoint. Albo na pizzę jest jeszcze szansa. No jest sobota, mamy już prawie w pół do szóstej wieczorem i młodzież wychodzi z domów na imprezy, na jedzenie, więc na dzielnicy Soho robi się tłoczno. Słuchajcie, byliśmy jeszcze w Tesco zrobić zakupy wodowe. Zaopatrzyliśmy się w trzy litry wody. E, chcieliśmy też coś kupić jeszcze na drogę, na powrót, ale szczerze, takie śmieciowe jedzenie mają w tym sklepie, nic ciekawego. Zwłaszcza, że my słodyczy nie jemy teraz. I ciężko było cokolwiek wybrać. Wzięliśmy jakieś suche, chrupkie, jakieś solone krakersy. No nie wiem, może jutro coś świeżego gdzieś dostaniemy. Tymczasem idziemy w stronę British Museum, a stamtąd będziemy się kierować do hostelu.
Wiecie co? Tutaj jak chodzimy po tym centrum, to taki tu jest miszmasz kulturowy. Ludzi w ogóle wszelkiego pokroju, wszelkiego rodzaju, co się na co dzień nie widzi na przykład, nie? Ale tutaj w centrum to tak, zdecydowanie.
Trochę odbiliśmy od tej głównej drogi. Mam nadzieję, że teraz już będzie trochę spokojniej po drodze do, e, na przystanek. I zobaczcie, jaką mamy fajną tu ulicę. Oryginalna zabudowa angielska. Piotr mówi, że jak z filmów. Rzeczywiście.
No i kochani, jesteśmy pod British Museum. E, trochę u podnóża. Może jakbyśmy na drugą stronę przeszli, to lepiej by było widać, ale już nie mamy siły. Patrzcie, jaki fajny autobusik wycieczkowy. Tak wygląda e, zza krat. Już jest chyba nieczynne dzisiaj. Nawet jakby było czynne, to już nie ma sensu wchodzić, bo wybiła godzina osiemnasta, więc raczej nieczynne. Ale jest tutaj British Museum. No i tak wygląda British Museum. Tutaj jeszcze brama otwarta jest z tej strony, ale już nie wpuszczają nikogo. Także no, jak ktoś ma ochotę przyjść i pooglądać wystawę, wchodźcie. No i dobrze, kochani, idziemy z powrotem na stację King's Cross. Już mamy cały czas do przodu i stamtąd jedziemy do hostelu. A zobaczcie, w niektórych miejscach trzeba się ustawić tutaj dużo wcześniej, ponieważ są kolejki. To jest niesamowite, w Antwerpii chyba nie widziałam takiego miejsca, żeby były takie kolejki. O tej porze, godzina po osiemnastej parę minut, a oni już czekają na wejście do lokalu. Dziwne to trochę dla mnie.
No, dla nas tak, ale dla nich normalne. Co tydzień pewnie tak tu jest.
Może jakaś bardzo ekskluzywna ta restauracja jest i fancy. Ale zobaczcie, jaki tu budynek jest też taki w stylu trochę flamandzkim, ale bardziej angielsko-flamandzkim. No kurczę.
Jakiś hotel chyba, co?
Albo hotel Fitzroy. To chyba jest sieciowa. Hampton? Nie. Hilton? Nie. Kin... Kimpton jakiś. W każdym razie... Wow. To nie byle kto tu przyjeżdża do tego hotelu. <laughs>
Nie.
Kimpton, tak. Nie chcę wiedzieć, ile doba tu kosztuje. I tak mnie nie stać.
No, po co się pytać, jak i tak człowieka nie stać, nie?
<laughs> Czy mister Bean tutaj siedzi? Jest tu pan Jaś Fasola? Nie, jakieś dziewczyny są. A tutaj już jakiś brutalizm jest. U nas P R L byśmy powiedzieli. No dzięki. <laughs> Piotrek mówi, że to sąd i chyba to jest rzeczywiście sąd. Bo tam na górze takie pomieszczenia mają jakby biurowe. Słuchajcie, jesteśmy przy samym dworcu prawie, ale zobaczcie, jaki tu jest hotel Pancras, Renaissance London Hotel. Ale wywalony budynek, ja cię kręcę. Niesamowite. No tutaj też nas nie stać. Ale wiecie, ponawiam apel, jeżeli będziecie klikać nasze filmy, oglądać, polubiać, udostępniać, e, mówić innym, że my jeździmy po <laughs> świecie sobie, to może zarobimy kiedyś na nocleg w takim hotelu i wam pokażemy, jak to wygląda. <laughs> Dobra, wchodzimy do metra.
A little longer than a few minutes later.
Słuchajcie, wróciliśmy już do hostelu. Powrót się trochę przedłużył, bo i metro, i sklep. Jesteśmy mega zmęczeni. Ja myślałam, że po prostu jestem tak zmęczona, dlatego jestem czerwona. Się okazuje, że mam, e, że mnie słońce wzięło na statku. <laughs>
Jutro jeszcze czeka nas jeden intensywny taki dzień. Musimy, musimy odpocząć, dojść do siebie, zregenerować się.
Także na ten moment to już wszystko. Mam nadzieję, że się podobało.
Dziękujemy Wam za oglądanie. Jak chcecie, to łapka w górę i subskrybujcie nasz kanał, żeby nas oglądać w przyszłości.
W przyszłości. Trzymajcie się. Hej!
Hejka!